Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dziś Wam przedstawię, jak zrobić takie oto muchy. No, są to ala, również niektórzy to nazywają mikrojigi. Ja na to bardziej mówię mucha, ponieważ jest to takie bardziej pstrągowo-okoniowe. Więc to, co potrzebujemy, to haczyk, najlepiej z jakąś główką jigową, można również to robić na zwykłym haku. Ja w dzisiejszym odcinku będę robił jeden przykład. Potrzebujemy również nitkę i jakieś pióra. W moim przypadku są to pióra takie bardziej rażące. Tak mniej więcej taka mucha będzie wyglądała, więc no, zabieramy się tutaj za robienie tego wszystkiego. Jeszcze będziemy potrzebowali nóż, znaczy bardziej w sumie nożyczki niż nóż, do obcinania tych piór albo po prostu do cięcia nitki. Będziemy potrzebowali również superglue, aby ubezpieczyć to wszystko w sposób taki, że po prostu skleimy tą nitkę, aby ona się trzymała tego haka i będzie to po prostu taka stała muszka. Więc przymierzamy sobie pióra do haka. Jeżeli to zrobimy już, na przykład możemy odciąć kawałek, aby zrobić to od jakiegoś szerszego, węższego momentu. Dobieramy kolejne pióro i łączymy je z hakiem. No, ja nic nie będę tutaj na razie docinał, więc bierzemy nitkę i owijamy ten hak w sposób następujący, aby te pióra się w jakiś sposób trzymały tego haka. Ja niestety mam tutaj z zabezpieczeniem główkę, ale to w niczym nie przeszkadza. Potrzebujemy owinąć ją z dwóch stron, tak aby po prostu się trzymała. Nie żałujmy nitki, ponieważ to w sumie daje nam wytrzymałość tej główki i tego wszystkiego. Owijamy to najlepiej kilkukrotnie. Po owinięciu tego robimy taką pętelkę, która po prostu zaciśnie nam tą nitkę wokół tej główki. Najlepiej zrobić pętelkę, dać ją przez główkę jigową i zacisnąć. Jest to najłatwiejszy sposób, można zrobić takie dwie pętelki, jedną pętelkę, aby się trzymało. I ucinamy tutaj nasze piórka. Ja tutaj zrobiłem bardziej sztywną muchę, ponieważ zostawiłem ten środek z piór. Owijamy jeszcze dokładniej tą główkę, robimy taką dużą warstwę wręcz. Ja dowijam drugą nitkę koloru niebieskiego. Jest to taki kolor bardziej błękitny, bym powiedział. I owijamy ją wokół haku, wokół tej drugiej nitki. Ja tutaj używam dwóch kolorów, ponieważ będzie się to bardziej może mieniło w jakiś sposób pod wodą. Nie mam pojęcia, po prostu tak zrobiłem już na dwóch muchach i wydaje mi się, że wygląda to dosyć dobrze. Tutaj również robimy pętelkę, którą zaciskamy. Jeżeli mamy już to wszystko gotowe, bierzemy super glue i kleimy to. Możemy również podciąć ten sznurek.